Yy, cały Twitch gra w grę o budowaniu domów, a żaden z tych przyjemniaczków by nawet deski klozetowej nie wymienił. Szaj szmerdax. Nie zgodzę się z tobą. Nie znasz mojej historii. Nie znasz mojej przeszłości. Nie wiesz, że w Norwegii na budowlance człowiek robił. Nie wiesz tego. Jak miałem osiemnaście lat. Nie wiesz tego. Dla mnie takie rzeczy to nie pierwszyzna. Nie znasz życia. Znaczy mnie nie znasz, może życie znasz. Ale ja pamiętam te czasy. Kiedy z zapaleniem mięśni międzyżebrowych zapieprzałem, żeby mieć na chleb. Żeby nikt nie musiał sobie go nigdy odejmować od ust. Dobra, nowa gra, lecimy, no.
No.
Ale nas zrobił, no. To ty jesteś tym wróżbitą na TikToku, co ja widziałem? Nie, to nie ja. Wróżbita Filip, ja jestem testree. Dobra, co my tutaj mamy? E, szósta trzydzieści, szósta zero zero. Rozglądamy się po domostwie. Pina Cove. Okej, myszka lewo, myszka prawo, W. Chodzimy, przyciągaj do siatki, R. Okej. O, Tom Marino! Odbierzmy.
Hello there. You decided to message me after all these years.
Hello, Tom Marino! Popatrz, co zdecydował się napisać.
So, you're interested in house flipping and you came back to good old Pinnacle to find a job like that.
To mówi, że interesuje cię flipowanie domów. I zwróciłeś się do starego, dobrego Pinnacle, żeby znaleźć tu taką pracę? Tak jest. Ta, ta praca, ta, jak ta praca na wybrzeżu. Trochę się zatęskniłem za domem, albo jakąkolwiek inną, szczerze mówiąc. Milcz, skończ rozmowę. Trochę się zatęskniłem za domem.
Ah, not you missed your old friend. But I totally get why you wanted to come back.
Paris! Zobacz, tu jest!
You could say that time has stopped in our lovely little town.
Paris!
Though a few things have changed since you left.
Kraków!
Like the old Driftwood House you asked about.
<laughs> Paris w Krakowie! No przecież ta gierka jest idealna!
The town council put turning it into a community center on hold.
Heimer, jesteś w, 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 na początkowej mapce?
Tak, znaczy nie, no jest...
W, w sypialni?
Tak, a co?
Podejdź proszę do okna z doniczkami.
No właśnie stoję przy nim, przestawiłem, to jest strasznie są suche te kwiatki.
A zobacz na pocztówki, zobacz na pocztówki. Czy widzisz Kraków, Poland, a zaraz obok Paris?
Yy...
Hmm?
Ty, serio?
No, Kraków i Paris, Kraków i Paris.
Kraków! Ale jaja!
No, no, wiadomo było, kto, kto weźmie współpracę.
To jest!
<laughs>
Hahaha.
No. Ale easter eggi, co? Rada Miasta wstrzymała przebieranie, y, przerabianie go na Centrum Kultury. Dlaczego? Co się stało? Co, co, co się stało?
At first, it was due to finance issues, but later, just listen.
Na początku wynikało to z problemów z finansowaniem, ale potem, posłuchaj tylko, po tym jak pierwsza ekipa odeszła w połowie pracy na coś tam, ktoś nazwał budynek najbrzydszym domem po tej stronie wybrzeża.
After the first crew left when everything half finished, someone named it the ugliest house on this side of the coast. It quickly became a new tourist attraction.
Szybko stał się nową atrakcją turystyczną.
You know, great for a funny
No wiesz, świetna rzecz na śmieszny
O!
social media post.
post na społecznościówki.
Of course, the locals aren't thrilled about the whole situation.
Oczywiście miejscowi nie są zachwyceni całą sytuacją.
They would rather have a proper
Co to?
Woleliby mieć centrum
Już myślałem.
community center, but yet the town council have decided to leave it as it is for now.
kultury z prawdziwego zdarzenia, jednak Rada Miasta postanowiła na razie wycofać wszystko, zostawić wszystko jak jest.
Najbrzydszy dom, trochę ostro.
Agreed. I've seen worse. Perhaps it's because of its past. My folks told me it was a beautiful building for almost a hundred years.
Czytajcie, czytajcie.
Then the owners went for some questionable changes in the eighties.
Mhm. Okej.
It was their vacation house, but they stopped going there soon after. And when the town finally took it over, well, it really wasn't what it used to be.
Okay. E, to jak... To jest jakiś inny dom, który mogę naprawić? To smutne, co się z nim stało. I co, serio go nie naprawią?
Nope. At least not for now.
Mhm.
But I think I have something else for you to fix. What would you say doing a job for me?
O! Małej robótki. O, oczywiście, że ją wezmę.
Love the enthusiasm. Check your email for the details. I'll send them there. I'm so glad we're going to work together.
Thank you, Tom Marino.
Take care.
Thank you, to... Take care, Tom Marino. Dobra. Zakładka maile. Pierwsze zlecenie już na ciebie czeka. Aby znaleźć je, wciśnij tab i otwórz zakładkę maile. Pamiętaj, aby często tam zaglądać w poszukiwaniu nowych zleceń. Wow! Wow! Tab maile. Co my tu mamy? To mówisz, że, że chcesz zostać fliperem? Hej, pośredniczę w sprzedaży takiego jednego domku i chwilowo planuję w nim total, panuje w nim totalny chaos. Potrzebuję kogoś zaufanego, żeby pomógł mi to posprzątać. Pierwszy i ostatni raz pracowałem z nową dekoratorką wnętrz. Stanowczo przesadziła z ozdobami i zostawiła otwarte okno. Eee, pierwszy raz...
Marcin Mazur to twój czternasty miesiąc.
Także jeśli szukasz okazji do sflipowania domu, ten naprawdę go potrzebuje, ale ogółem mm, prosta praca, łatwa kasa. Eee, zacznij zlecenie. A, to już... Jak się chciałem po domku obejrzeć... Ro rozejrzeć. Okej, dobra. Podstawy zleceń. Oto kilka rzeczy, które należy wiedzieć przed rozpoczęciem pracy. Po pierwsze, żółty oznacza, że w pobliżu znajdują się zadania. Aby zobaczyć szczegółową listę zadań, wciśnij Tab. Różne zadania wymagają różnych narzędzi. Aby otworzyć menu narzędzi, użyj prawego przycisku myszy. Nie wiesz, jak używać swoich narzędzi? Rozejrzyj się za książką z bobrem Bessie na okładce. Otwórz ją poprzez wciśnięcie E, aby znaleźć wskazówki do używania narzędzi. Nie możesz namierzyć ostatniego śmiecia, wciśnij Q, aby zaktywować zmysł flipera. Podświetli on każdy element zadania związany z narzędziem, którego używasz. Czyli co? Doprowadzamy domek do stanu używalności. Naprawiamy, remontujemy. Przede wszystkim tak, podnosimy śmie... O! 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 O proszę. O proszę. Zobacz to. O, poczekaj. O. Hy. Jest. Zobacz to. Na początku sobie posprzątamy tutaj. Nie, y, witam Filipie, czy będzie jeszcze R D R niebawem? A, że nie odpowiedziałem na zapytanie Słupka. Jasne, jasne. Wybacz, że nie odpowiedziałem. No, wrzuć się.
Dobra. Na razie zostawmy te śmiecioszki. <laughs> Martinku, dziękuję serdecznie za czternaście miesięcy. Myślę, że jeszcze będzie. O, nie wierzę. Zobaczcie, jaki tu jest syf. Jeszcze ryba jakaś? Nie wierzę, że tu jest syf taki. Wygląda jak moje mieszkanie. O, nie wierzę. Zobaczcie coś. Nie no. To trzeba wszystko ogarnąć. Tylko czy ja tą rybę mam wyrzucić, czy mogę ją przymocować gdzieś? No tutaj niech stoi na razie. Rozejrzyjmy się w ogóle, co tu jest do zrobienia. Jest też, okej, jest też książka, mycie. Nie ma nic lepszego niż, zmy, yy, niż zmycie brudu, aby słonić ukryte pod nim piękno. By pozbyć się plam, wyceluj w nie i przytrzymaj mm, lewy przycisk myszy. Wraz z projekciem w grze zdobędziesz możliwość odblokowania sprayu do mycia. Używaj R, żeby mycie plam było jeszcze szybsze. Brudne okna wciśnij, aby wejść w tryb mycia okien. Oh my god. Oh my god. Co się dzieje? To ja nie jestem flipper, chyba tylko sprzątaczka, no. Co jest? Dokładne ustawienie. O, nie wierzę w to. Poczekaj. Czemu nie mogę... O. No ja, ja to powinienem chyba móc tu sobie ustawić. Ale dobra, zobaczmy zadania. Zadania. Umyć, wyrzucić śmieci, przybić rybki. Mhm. A i sprzedać mogę te rzeczy. Śmieci plamy, dobra. Dobra. Okej. Okej. No to przede wszystkim pla... plamy. Chciałbym... Chciałbym plamy, poczekaj. O, mycie. Najpierw posprzątajmy plamy. Tak. Zobaczcie. Zobaczcie, tutaj jeszcze jakieś łapy jakiegoś koczkodana. Zobaczcie, gdzie on poskakiwał, nie? Zobaczcie to. Dobra. Porysował tutaj wszystko jakiś dzieciok. Witam. Kible posprzątaj, zostawiłem ci tam niespodziankę? Jasne. Dobrze, że chociaż w gierce posprząta. A, ty byś widział, jak ja mam w chacie wylizane. To byś z podłogi mógł jeść Adi Nocturne. Czyli tak jak najbardziej lubisz. Dobra. Popatrzmy tutaj, jak wygląda sytuacja. Dobra, tutaj ładnie. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Zobacz, jak wymyte. Posprzątane. Tutaj jeszcze plamki. Proszę bardzo. House flipper.
Tutaj też trzeba. Uuu, ach, nie wygląda to za dobrze. Oczywiście później posprzątamy też. Ja wiem, że powinienem najpierw je podnieść, a później posprzątać, ale, ale wolę tą szmatką na razie sobie polatać. Czy tutaj z tyłu jest wszystko w porządku? Jest wszystko w porządku. Tutaj jeszcze pod F mam latarkę, żeby ewentualnie sobie przyświecić. Na shifcie biegam. Dobra. Ale przyjemna giereczka. Wiecie co? Nawet podgłośnię sobie ją delikatnie. Tyry, ty, ty. Tyn, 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 tyry, tyry, ty. Jestem, jestem też ciekaw, ile osób gra w House Flippera w tym momencie. Nie no, cały świat gra w House Flippera w tym momencie, słuchajcie. House Flipper, przeglądaj, gry na żywo. Która jest najpopularniejsza? Polecano do ciebie, uwaga, widzów najwięcej. Just Chatting, Grand Theft Auto, Rust, Fortnite, League of Legends, wydarzenia spo- specjalne. House Flipper jest na, no, na siedemdziesiąt dziewięć tysięcy widzów ma w tym momencie House Flipper. siedemdziesiąt dziewięć tysięcy widzów, słuchajcie. Język polski. Proszę bardzo. Franio gra, Xayoo, Grandy, Nex, Evron nawet. Pastor remontuje dom na Kajo. Papcio Developer, budowlańsko. Wielka renowacja. Nieźle. Nieźle. Tyry, tyry, ty. Wszyscy grają. Poczekajcie. Czy mnie też widać tutaj? Czy mnie też widać tutaj? Jestem, jestem chyba gdzieś. Muszę sprawdzić, czy... Tak, jestem, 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 dobrze. Jestem, gramy, gramy w House Flippera. Dobra, House Flipping. Tere, ten, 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 ten. Tere, tere, te. Przyjemna giereczka. Oczywiście pamiętajcie o konkursie, który jest pięćdziesiąt tysięcy, e, komputer za pięćdziesiąt tysięcy złotych do wygrania. Wykrzyknik H F, czyli skrót od House Flipper, jeżeli macie ochotę wpaść. Dobra, jeszcze mamy dużo, dużo plam tutaj do, do po-, pozmywania. Cyk, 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 cyk. A zacznijmy od tych plam. Brzydkich, paskudnych plam. Tyry, ten, ten, ten. Tyry, tyry. Ryry, tyry, tyry. Tyry, tyry, tyn, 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 tyn.
Ten, ten, ten. Odpalił stream sponsorowany, a i jego dziewczyna gra w grę? No, mowa była prawdopodobnie, że, że musi się transmisja po-, pojawić na jego kanale na Twitchu. No i pewnie nie było wiadomo, kto, kto gra. Tere, te, te, te. Dobra, plamy chyba mamy już umyte. czterdzieści trzy na pięćdziesiąt sześć. Więc to jeszcze nie wszystkie plamy. Tego się najbardziej obawiałem, że, że dojdzie do sytuacji, ale dobra, poczekajcie. I teraz tak. Kosz? Czy co to jest? Narzędzie flipera? A, ja mogę... A, patrz. Narzędzie flipera. Ja mogę to posprzedawać. Ależ tosik. Dobra. Narzędzie flipera. Patrz. To o to też chodzi. Zobacz. Zobacz. No książki nie sprzedam. <laughs> Ale półkę już mogę. Narzędzie flipera. Dobra, puśćmy sobie jeszcze jakąś muzyczkę do tego może. Bez przesady. Dobra, może bez muzyczki. Świeczuszka? Nie ma. Mydełko? Nie ma. Czy ja coś mogę tu jeszcze sprzedać? Chyba nie. Budzik jakiś? Nie. Y, mogę jeszcze miotłę. Mogę jeszcze tą wielką rybę stąd. O, wiosło. Live, love, love. La to zazwyczaj jest, jak wejdziesz do domu. To gdzieś widać. O, tu jest jeszcze ryba. Live, love, love. To zazwyczaj gdzieś u góry. Albo w łazienkach. Takie napisy są. Live, love, love. W Ikei tego pełno. Można to sprzedać później na, na dru- z drugiej ręki. Sprzedaj jeszcze pudełko i szmatkę. Szmatkę mam i pudełko mam. Dobra, mamy wszystko. Plamy dwadzieścia dwa na dwadzieścia pięć. Śmieci zero dwadzieścia siedem. Czyli jeszcze trzy plamy. Trzy plamy. Ale to już zaczynamy ładować powolutki śmiecioszki. O kurde. No nie gadaj, że... Nie gadaj. Serio? Do jednego worka jeden śmieć? Do jednego worka jeden śmieć?
Nie. Oto gwiazdka dla ciebie. Klient jest już zadowolony? Okej. Czy my powinniśmy już zakończyć zadanie? Jak, jeżeli klient jest już zadowolony? Chyba nie. Dobra, zbieram śmieci. Chyba jeszcze nie, co? Tutaj jeszcze plamy. Dobra. Okej. Tak, pół Twitcha teraz sprząta śmieci. Narzędzie flipera, bo to mogę sprzedać pewnie. A nie, nie, nie mogę. Mycie, domyjmy. Dobra. Jeszcze jedna plama gdzieś. Uuu. Tutaj chyba. No i pięknie. Ej, to rewelacja. Ja już mogę za- zakończyć zlecenie. Okna jeszcze ewentualnie można umyć. Dobra, zakończ zadanie. Shift Enter. Na pewno chcesz teraz zakończyć zlecenie, zarobisz tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Tak, chcę zakończyć zlecenie, tak.